Cześć kochani, witajcie w moim kolejnym vlogmasie. Jestem przeszczęśliwa, bo wstałam z rana i patrzę i zaczął padać śnieg. Dla mnie święta bez śniegu, tak jak było parę lat pod rząd. To jakoś nie były takie święta, a teraz zaczęło już padać w sumie od chyba dwudziestego dziewiątego listopada, więc jestem mega szczęśliwa. Brałam sweterek, może nie jest jakoś mega świąteczny, bo nie ze wzorkiem, ale jest. Okej, kochani, ja zrobiłam sobie już owsiankę, tak jak widzieliście. Będę zaraz ją jadła, ale powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Zrobiłam sobie też witaminkę C, dbajmy o zdrowie, bo w taką pogodę jest najłatwiej, wiecie, zachorować, później jakieś nieprzyjemne rzeczy i tak dalej. Ale powiem Wam tylko jeszcze, że planuję tego vloga rozłożyć na dwa dni, na piątego i szóstego grudnia. Kuba, żałuję, że Cię dzisiaj tutaj nie ma, dlatego że jest herbata cytrynowa, Twoja ulubiona. Czarna, no czarna cytrynowa, także idziemy sobie ją zaparzyć do owsianki. Czyli ogólnie ona smakuje jak zwykła czarna herbata. Znowu nic nowego. Na końcu, jak już tak wiecie, przełkniecie, zostaje taki posmak cytrynowy. Dobra, mam oczywiście moje nożyczki, jakby to już będzie taki nasz, słuchajcie, nasza tradycja. To jest batonik jakiś. O ja! Papita. Uwielbiam ten batonik, bo często go dodaję do owsianek.
To our world, peace on earth to
Okej, także tak jak mówiłam, dzisiaj od samego rana mam lekcje w domu, mam lekcje zdalne. Akurat przez ten tydzień, słuchajcie, tak wyszło, nie jestem z tego zadowolona, no ale cóż, trzeba jakoś ten tydzień przeżyć. Nie przedłużając, otwieramy dzisiaj szósteczkę. Zaraz sobie zrobimy herbatki i pokażę Wam, co dostałam na Mikołajki. Otworzymy dzisiaj też jeden kalendarz z moją Kasią, z moją siostrą. <laughs> Oraz pokażę Wam, jak robimy z Kasią magnesy na lodówkę, takie własne, świąteczne z babeczek. Tu jest coś większego, co wystaje, ale to nic. I mamy Mikołaja! Piernikowy Mikołaj w polewie kakaowej. E, dobra, słuchajcie, to będzie bardzo ciekawe połączenie, dlatego że tutaj mamy malinę i granat.
A few minutes later.
Przyszłam tutaj z moją Kasiulą, to jest moja siostra. Przywitaj się ładnie.
Hej.
<laughs> E, I to jest Kasi kalendarz. Słuchajcie, ona ma taki, który Wam pokazywałam wcześniej, ten taki niby jak ja, ale on ma lepsze czekoladki, w sensie zaraz zobaczycie. Dobra, Kasiula, to możesz otworzyć szóstkę. Szukaj szóstki.
Tutaj.
I zobaczcie to całkowicie i w ogóle to nie jest chyba bombka, to jest jakiś wieniec.
Pokaż.
Zobaczcie, całkowicie tutaj lepiej to wygląda.
Więc.
Słuchajcie, ja, żeby jeszcze było mikołajkowo, to założę te skarpety, które dostałam od Kuby. Założyłam.
Mikołaj.
Dobra, kochani, słuchajcie, yy, pokażemy Wam tak yy, szybciutko, co dostałyśmy na Mikołaja. Yy, a więc ja dostałam taki przepiękny kocyk ju, yy, w śnieżynki i w sumie to jestem zadowolona tego, że będzie mi pasowało tak jakby na cały rok. A gdyby to był jakiś element, nie wiem, wiecie, Mikołaja, to też by było piękne, zawsze bym się cieszyła, ale tak to mogę sobie go mieć cały rok. Dostałam taką świeczuszkę yy, o zapachu jabłka i cynamonu. Ładniusio, bardzo ładnie pachnie, też sobie zaraz zapalimy dla atmosferki. Dostałam też taki kubeczek i chyba zacznę w nim teraz pić i tą herbatkę, którą dzisiaj wylosowaliśmy, znaczy wylosowaliśmy, którą, która była przeznaczona na dzisiaj, właśnie wypiję sobie w tym kubeczku. No i dostałam słodycze i pieniążki, ale tego już nie będę pokazywała. I teraz też z Kasią pokażemy, no pokaż swój piękny zestaw do robienia paznokci. Kasia dostała taki zestaw do robienia paznokci. E, słuchajcie, to jest taka niewidzialna, znaczy niewidzialna, taka ala lampa do hybryd. Paznokcie to są prawdziwe lakiery, znaczy paznokcie, lakiery do paznokci to są prawdziwe lakiery do paznokci.
One są szklane.
Tak, i nawet ten taki, gdzie się wkłada palce między, to jest hit, naprawdę, że teraz się robi takie rzeczy.
Dzisiaj próbowałam.
A klocki jen, je, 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 Jenga, Jenga w szkole, bo też miałam Mikołajki w szkole, dostała taki zestaw do robienia magnesów własnych.
Jęga. W kształcie babeczek.
Tak, i tu są te foremki i właśnie zamierzamy dzisiaj jakiś jeden zrobić chociaż.
Mhm.
Tu są foremki i słuchajcie, to wygląda tak, że tu jest jakaś ten, ta masa na robienie, na te babeczki, farbki, no i takie pierdółki, wiecie, o, przyrządy do tego.
Babeczki.
Okej, kochani, słuchajcie, moja mama e, zrobiła dla mnie taki wieniec, e, który będzie powieszony nie na oknie tutaj, tylko e, wymyślę jeszcze dla niego miejsce, ale powiem Wam, że bardzo mi się podoba. On ma tutaj też takie zwisające bombeczki mm, i naprawdę wygląda przecudnie. I może nawet go powieszę na drzwi, ale zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem. Na ten moment jest naprawdę przecudny i bardzo mi się podoba. I słuchajcie, co najważniejsze, on w ogóle nie będzie mi się sypał, bo to jest właśnie taka jedlina, która się nie sypie, więc będę go miała do końca i będzie bardzo, bardzo ładnym stanie przez cały czas. Będę miała też takiego właśnie materiału, <laughs> znaczy materiału z takiej jedliny, będę miała też choinkę, bo miałam ją w tamtym roku i naprawdę mi się trzymała bardzo długo, byłam mega zadowolona i nic mi się nie sypało, nie musiałam po niej sprzątać, więc naprawdę jeżeli ktoś chce właśnie coś takiego, to bardzo polecam. Słuchajcie, otwieramy ten kocyk i myślę, że chyba jego sobie tak położę. Albo zobaczymy po prostu, jak to będzie na początku wyglądało i ktoś mnie spamuje teraz wiadomościami. Wybaczcie. Ale dobra. Słuchajcie, wypadło na to, że po prostu położyłam go tutaj i moje <laughs> łóżko wygląda tak jak zawsze. Więc no cóż, muszę wymyślić coś z tym kocykiem, dlatego że po prostu jest za krótki jak na razie.
Widzicie to pierwszy i ostatni raz. Żeby nie było mikołajkowo, prawda? Kochani, chciałabym spróbować teraz naszej zacnej herbaty. Tylko że ona jest jeszcze cały czas gorąca. Ale kolorek wydaje się bardzo ładny. Jestem ciekawa tej. Mam nadzieję, że ta będzie smaczna, ze smakiem jakimś, a nie tylko zapachem. Wtedy bierzemy się za ostatni punkt naszego spotkania tutaj dzisiaj, czyli za te magnesiki. Proszę bardzo. Tada! O, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Tada! Ej, to jest żart. To jest Mikołaj z piernika. No to nie wygląda jak Mikołaj. Mikołaja oceniam na pięć i pół na dziesięć. Okej, kochani, bierzemy się za nasze magnesiorki. Tak jak Wam wcześniej pokazywałam, mamy tą masę, tutaj te foremki. I tu jest jakieś narzędzie. O Jezu, złamałam to.
Ale to właśnie o to chodzi, by to urwać.
Ale Kasia, ja to złamałam.
By to... No właśnie o to chodzi, by to wziąć.
<gasps> Czemu mnie to nie dziwi? Ale dobra, kochani.
Ale masz szczęście, wiesz dlaczego? No bo to trzeba uciąć. Tylko że będziemy musieli równiej.
A, no dobra. Czytamy instrukcję. Słuchajcie, poszłam po miseczkę, a okazuje się, że ta że miseczka tutaj jest. Na początku musimy sobie przygotować właśnie taką miseczkę i pięćdziesiąt i siedemdziesiąt, od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu mililitrów wody. Otwieramy to. Nie, wiecie co, ja jednak skorzystam z mojej miseczki, bo moja po prostu jest lepsza. Tu mamy sześćdziesiąt sześć gram. Powolutku dodajemy wodę.
Jesteś tego pewna?
Nie. A jaki dym z tego leci.
Jak to się dymi.
Słuchajcie, ta warstwa jest taka jak... Ta masa jest taka jak smoothie. Okej. Pokażę Wam. Według instrukcji po prostu trzeba troszeczkę tym potrząść, żeby było jak najmniej takich pęcherzyków i ten tynk po prostu musi, no jakby wiecie, no wystygnąć, jakby zrobić je twardy.
Later.
Dobrze, kochani, witamy po przerwie. Wzięłam jakąś starą szmatkę. I wygląda to teraz tak. Coś tam może pole... O! Wypadło! Tutaj mamy farbki. Naprawdę zobaczcie, kolory tych farbek są prześliczne i będziemy zaraz kolorować. Kasia mi e, dała jeden pędzelek. Rozłożyłam, ty masz trzy i ja mam trzy. Ja wziąłem sobie te uszkodzone, bo jakoś w miarę poradzę sobie z tymi. A ty masz te ładniejsze. Pokażę Wam tutaj, jak malujemy. Proszę bardzo, Katarzyna zaczęła robić różową babeczkę. A ja, słuchajcie, tutaj mam czerwoną, w sensie ciężko jest malować tym pędzelkiem, nie powiem, że nie. Ale staram się, mam nadzieję, że wyjdzie wszystko ładnie. Kochani, praca w to jest moje, to jest Kasi. Mamy efekt końcowy, może to nie wyszło jakoś super idealnie, ale to są moje trzy A to są trzy Kasiuli. I teraz musimy poczekać po prostu, aż wyschną. W ogóle tak pobrudziłyśmy tą ścierkę. Ale musimy poczekać, aż wyschną i wtedy będziemy naklejały magnes. Ale to już pokażę Wam może na innym vlogmasie, jak będą wisieć już jako magnesy. Dobra, kochani, jeszcze szybki testing herbaty, jakby nie było w moim nowym kubeczku świątecznym. To jest ta malina z granatem, więc spróbujemy. No cóż, no nie wyszło. W sensie powiem Wam, że czułabym, jakbym piła wodę z delikatnie rozcieńczonym sokiem malinowym. To takim ze sklepowym, nie domowym nawet, więc niestety, ale muszę powiedzieć, że słaba jest ta herbata. Smakowała mi ta biała pierwsza i ta druga, a te ostatnie jakoś takie słabe są i jestem trochę zawiedziona, bo liczyłam na coś serio lepszego. Także, kochani, ja już się z Wami pożegnam. Bardzo dziękuję Wam, że byliście tutaj ze mną. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Możecie napisać w komentarzu, jakie Wy dostaliście prezenty na Mikołajki i czy w ogóle robicie prezenty sobie na Mikołajki, bo jestem bardzo ciekawa. Trzymajcie się, buziaki, i widzimy się w następnym vlogmasie.